Cześć, witajcie wszyscy, z tej strony Wojtas i zapraszam was na recenzję niebieskiego Cesca Fabregasa, którego karta wygląda naprawdę nieźle. 74 tempa, 87 driblingu, 85 strzały, 96 podania, 70 w defensywie, 70 fizycznych, 1,79 m, lepsza prawa noga, wysoka pracowitość w ataku, średnia w obronie, 3 gwiazdki sztuczek i 3 gwiazdki słabszej nogi. Jego fizyczne atrybuty nie robią wrażenia i wyglądają dosyć przeciętnie, z kolei psychiczne atrybuty wypadają świetnie, a zwłaszcza orientacja czy ustawianie się na pozycji. Umiejętności piłkarskie są bardzo zbalansowane i ciężko znaleźć wśród nich słabe punkty, w zasadzie jedynie odstaje jego gra w defensywie, ale nie sądzę, że Fabregas nadaje się na SPD. O ile zwykła karta Fabregasa była dla mnie przeciętna, ciekaw jestem, jak wersja Team of the Season będzie sobie radzić i czy naprawi większość jego problemów. Czas przekonać się, czy niebieski Fabregas jest warty zainteresowania, dlatego zapraszam teraz do właściwej recenzji. Jak na środkowego pomocnika, tempo piłkarza jest naprawdę dobre, przyspieszenie i szybkość sprintu jest zadowalająca i chociaż są szybsi pomocnicy, to myślę, że będziecie zadowoleni. Podania piłkarza są jednymi z najlepszych w grze, bo zarówno te krótkie, jak i długie są perfekcyjne, więc z najważniejszego zadania dla pomocnika Fabregas spisuje się wzorowo. Strzały Hiszpana zostały mocno poprawione względem zwykłej karty i chociaż nadal nie mogę powiedzieć, żeby były jakieś specjalnie dobre, to są teraz przyzwoite. Zarówno wykończenie w polu karnym, strzały z dystansu i strzały finezyjne nie są już przeciętne i można spokojnie próbować strzelać Hiszpanem, więc jest to naprawdę spory upgrade względem poprzedniej wersji. Jeśli chodzi o kwestie techniczne, muszę pochwalić Hiszpana za dobry dribbling, bardzo dobrą kontrolę piłki oraz niezłą równowagę, dzięki której się nie wywraca. Co mnie zaskoczyło, to naprawdę przyzwoity odbiór piłki i siła fizyczna, więc nieraz Fabregas będzie wam pomagał w defensywie, dzięki czemu jest bardziej uniwersalny. Muszę jeszcze wspomnieć o świetnych dośrodkowaniach, dobrych rzutach karnych i rzutach wolnych, co podnosi ocenę piłkarza w górę. Patrząc na wady, jest ich naprawdę niewiele i na szczęście nie są uciążliwe czy też upierdliwe. Tradycyjnie już 3 gwiazdki sztuczek i 3 gwiazdki słabszej nogi to małe ograniczenie. Nie spodobała mi się niska agresja, więc nie spodziewajcie się zbytniej walki o piłkę, no i zwinność piłkarza jest naprawdę przeciętna, przez co obracanie się nim może być nieco problematyczne. Za niebieskiego Fabregasa zapłacimy w zależności od platformy na Xboxie od 50 do 100 tysięcy, na PlayStation od 60 do 120 tysięcy, a na PC najdrożej, bo od 95 do 140 tysięcy. Osobiście byłem bardzo zadowolony z jego gry, ponieważ jest to niesamowicie zbalansowany zawodnik i chociaż poza podaniami nie wyróżnia się jakoś bardzo, to myślę, że jego zakup jest bardzo opłacalny. Jeśli moja recenzja się Wam podobała, to zostawcie łapkę w górze, bądź napiszcie coś w komentarzach. Z mojej strony to wszystko i dziękuję Wam za uwagę. Czekajcie na kolejne recenzje na moim kanale, będą pojawiać się dopiero za jakiś czas, bo 6 lipca wyjeżdżam na tydzień, także chwilę mnie nie będzie, jednak postaram się jak najszybciej nadrobić zaległości, także do usłyszenia wszystkim, cześć!